Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony matruner.pl. Zobaczcie, ja razem z Lucy sobie płyniemy. Zobaczcie, gdzie tam Lucy się patrzysz. Lucy, co ty tam patrzysz? Nie wiem, do tyłu. Słuchajcie, nieważne. W każdym bądź razie mam nadzieję, że filmik wam się spodoba, ponieważ chciałbym, żebyście zostawili tutaj łapeczkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden film. Pamiętajcie o subskrypcji, naprawdę, to jest ważne. Wbijajcie do mnie do sklepu, macie link w opisie, możecie kupić sobie świetne koszulki, więc słuchajcie, my tam płyniemy, ponoć Lucy mówiła mi, że ponoć są tam jakieś bunkry właśnie z przygodami, więc będziemy po prostu, pójdziemy sobie, zobaczymy, co tam będzie. Więc moi drodzy, jedziemy i wbijajcie do mnie do Instagrama, to jest też ważne, słuchajcie. Okej, zobaczcie, co to w ogóle. Kurczak zniósł jajko i jajko sobie pływa na wodzie, ostro, dobra. Więc zostawimy dla kurczaka to. Dobra, Lucy, to chodź, chodź Lucy, chodź, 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 chodź Lucy. Kurczę, no, normalnie Lucy nie chce wyjść z tego. Okej, Lucy, idziemy, idziemy do bunkrów, chodź, wejdziemy, zobaczymy, co jest w pierwszym, słuchajcie. Napiszcie w komentarzach, który wam się najbardziej spodoba. Mamy tu żółty, mamy różowy, no i zielony, słuchajcie, więc idziemy zobaczyć, co będziemy mieli w tych bunkrach. Ja zajdę oczywiście od pierwszego żółtego, także zobaczymy. Ojejku, to jakiś lag był. Dobra, także słuchajcie, ja tutaj wpadam i za momencik zobaczymy, co tam będzie. Wow! Czy gdzie ja jestem? Ja poznaję to miejsce, słuchajcie, gdzieś tutaj wpadłem. Okej, tam ktoś jest, patrzcie, jacyś terroryści. Dobra, szybko trzeba jakąś broń wziąć i zaraz zobaczymy, czy uda się coś z tym zrobić, słuchajcie. Okej, dobra, trzeba reloadować chyba. Okej, jak to się reloaduje? Zaraz sprawdzę. Okej, mam, słuchajcie, reloadujemy i uwaga, uwaga, możemy teraz strzelić. <gasps> Patrzcie, ze tej snajperki. O, leci na mnie jakiś terrorysta. Dobra, o masz. Dobra, słuchajcie, jeszcze tylko ten jeden. Dobra, on się tam gdzieś ukrywa. Zobaczcie, tam gdzieś, okej, leży, słuchajcie, dobra, to teraz możemy tylko to schować sobie i zobaczmy, jakie jeszcze tutaj bronie mamy. Dobra, weźmiemy taką, weźmiemy sobie jedną AK, dobrze, co tu jeszcze jest? Deagle, okej, i coś jeszcze? Glock, okej, słuchajcie, także ja sobie to wrzucę do ekwipunku, no i spróbujemy, słuchajcie, splantować bombę, więc zaraz zobaczymy, czy się uda. Okej, dobra, idziemy sobie na spokojnie w tym kieruneczku. Dobra, ja sobie przeładuję jeszcze tylko tą broń. I uwaga, uwaga, zobaczcie, czy tutaj ktoś jest gdzieś, nie wiem, nie mam pojęcia, okej. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Musimy się rozglądać dobrze, bo oni gdzieś tutaj mogą być, słuchajcie, terroryści. Dobra, zobaczymy, gdzie jest bomba. Okej, są terroryści, biegną na mnie. Okej, patrzcie, ile ich tutaj jest. Wow, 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 dobra. Ja nie wiem, oni tutaj do mnie biegną. O kurczę, dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, przykampimy. Bęk, dobra, dostał. O, biegną za mną. Dobra, nie mam ammo.
O, dobra, jest! Udało się, dobra. Niechcący wziąłem kuwy, kliknąłem. Dobrze, to teraz trzeba by było z tego auga, słuchajcie. Nie wiem, czy jest ich więcej tutaj gdzieś. Wow, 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 patrzcie, jak się na mnie rzucił. O kurczę, już mam tak mało HP, że będzie zaraz naprawdę słabo. Okej, dobra, to musimy reloadować. Chodźcie, wejdźmy sobie tutaj i zobaczmy, czy ktoś tam jest. Tam jest jeden jakiś. Okej, dobra, proszę pana. Benz. Uwaga. Czy jest? Dobra, lecimy dalej. Okej, lecimy dalej, sprawdźmy, co tutaj będzie, jak to będzie wyglądało dalej. Tutaj nie mam amunicji. Okej, trzeba przeładować. Wow, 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 dobra, patrzcie, prawie zginąłem. Wow, patrzcie, co tu się dzieje. Ten jeszcze. Okej. Okej. Skąd oni się tutaj biorą? Nie mam pojęcia. Dobra, idziemy dalej. Wow, tu jest za mną przybieg. Okej, dobra, słuchajcie, musimy szybko biec i splantować bombę. Okej, dobra, nie mam amunicji żadnej. Okej, szybko biegniemy na T-spawna. O, za mną biegną. Dobra, szybko, szybko, szybko. Musimy biec na bombsite. Szybciutko bombsite zrobić. No i tam będziemy mogli, słuchajcie, już... Dobra, bierzmy więcej amunicji. Okej, okej, bo już biegną. Dobra, biegną, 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 więc przeładowujemy sobie. Okej, nie ma magazynku. Okej, jest magazynek i biegnie tutaj, patrzcie. Okej, o, więc tu jest, patrzcie, dobra. Gościu, leżysz, okej, ale mnie tutaj zaskoczył, nie wiem jakim cudem. Dobra, jedziemy dalej, słuchajcie, jedziemy dalej zobaczyć, czy tu kogoś nie ma. Słuchajcie, musimy wziąć bombę tutaj podłożyć, więc to będzie tylko... Okej, tu się skampił, dobrze, jest. Słuchajcie, musimy tutaj posplantować bombę, okej. Dobra, chwileczkę poczekamy. Podłożyć bomby, okej, to teraz musimy chwileczkę poczekać, bo zaraz tu wszyscy będą biegli, patrzcie, okej. Dobra, ten nawet mnie nie zauważył, patrzcie, tam gdzieś biegnie. Okej, tylko żeby z tyłu mi nie zaszli, bo tutaj ich nie słychać. Okej, więc idźmy jeszcze na A, zobaczmy, czy będzie to wszystko gites. No i za momencik powinna ona wybuchnąć i mamy rozwiązaną całą zagadkę, więc fajnie akurat się zrobiło. Okej, tam jest, patrzcie. O. Dobra, leży. I teraz tutaj, patrzcie. O kurcze, amunicji mi zabrakło. Szybko, szybko, szybko. Dobra, bo ja nie wiem, dlaczego ci terroryści na mnie się rzucają. Słuchajcie, jak ja jestem terrorystą chyba. No i ja musiałem bombę podłożyć. No więc dobra, to chyba będzie, słuchajcie, tyle. Okej, dobra, ja uciekam, bomba zaraz wybuchnie, więc lecimy, lecimy, słuchajcie, zaraz do innej. O kurczę, tu się ukrył. Jeden. Okej. O kurczę. Dobra, ale to z zaskoczenia mnie zrobili, słuchajcie. Dobra, także oni wszyscy leżą, więc słuchajcie, będziemy wracali i zobaczymy, co będzie na dalsze przygody, więc do zobaczenia za momencik. Wow! Słuchajcie, udało się, zrobiliśmy pierwszą Pierwszy bunkier, więc będziemy musieli przejść do kolejnego. Lucy, gdzie ty jesteś? Wow, Lucy, udało się rozbroić bombę, więc naprawdę spoko, to był Counter-Strike. No dobra, to idziemy, zobaczymy, co będzie w różowym. Chodź, sprawdzimy, zobaczymy, co jest tutaj. O, widać postać, to jest Brawl Starsowa postać, nowa, Sandy ona się nazywa, wiesz? Będziemy musieli ją zobaczyć, co ona tutaj robi. Cześć Sandy, powiedz mi, co ty tutaj robisz, czy można ci w jakiś sposób pomóc?
Cześć, to ja, Sandy. No i ja ogólnie tutaj jestem z moim kolegą Bulem, ale on ostatnio uważa, że jestem słaba w Minecrafcie, ponieważ nie mogę nawet zasadzić swojego zboża. Chciałbym, żebyście poszli i ogarnęli dla mnie sposób, w jaki sposób tutaj da radę posadzić nasionka, bo one w ogóle nie chcą rosnąć. Musicie iść do Bula i zapytać go, albo znaleźć sposób, jak on to robi, że mu rośnie pszeniczka.
Okej, Sandy, dobra, mogę ci pomóc, ale co ty tutaj masz w ogóle? Dobra, są jakieś nasionka, zobaczcie, mamy nasionka i zobacz, Lucy, bo ona mówiła, że nie chcą rosnąć. Tylko będziemy musieli znaleźć sposób, jak to ogarnąć. Dobra, to wsadźmy tutaj te wszystkie nasionka i chodźcie, rozejrzymy się, rozejrzymy się. Dobra, Lucy, to spokojnie, zaraz będziemy to ogarniali, ale chodź, chodź, zobaczymy, co ten ból tutaj robi. Okej, zobaczcie, że jesteśmy tutaj gdzieś. Wow, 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 jakimś Brawl Starsowym. O, jest domek. Tylko czekaj, nie wchodź, nie wchodź, bo tam może być ból. Jest ból, ty, dobra, to czekaj, dobra, rozejrzyjmy się jeszcze tutaj naokoło. W ogóle co on tutaj z jakiejś roślinki? Tutaj ma roślinki, wow, no dobra, nieważne. Patrzcie, jednak mu pszenica rośnie, zobaczcie, ile on ma tutaj pszenicy koło swojego domku. Będzie trzeba znaleźć sposób, jak przejść po prostu do, słuchajcie, tej... O Jezu, on patrzy na mnie. Czy on patrzy? Słuchajcie, on nie może patrzeć na nas. Dobra, on gdzieś przeszedł, dobra, on stoi sobie tutaj. Chwileczkę musimy poczekać, żeby on sobie stąd poszedł. Nie wiem, w tamtą stronę gdzieś. No i słuchajcie, o, jest jakiś trapdoor, ej, Lucy, chodź zobaczysz. Lucy, nie niszcz mu, nie niszcz mu. Patrz, o kurczę, patrzy, dobra, chwileczkę jeszcze musimy poczekać, bo on tutaj gdzieś jest, czekaj, gdzie on jest, tam. Dobra, okej, dobra, poszedł, chodź, wchodzimy, chodź, zobaczymy, co on tutaj ma. Okej, szybko, szybko, jest tu jakiś trapdoor po prawej stronie, chodź szybko, Lucy, wchodzimy. Okej, dobra, mamy tu, zobaczcie, coś tutaj jest. Wow, zobaczcie, co my tutaj w ogóle mamy. Nie wiem, dobra, Lucy, zobacz, to jest jakaś w ogóle dziura, tylko jest to chyba jakiś inny level, ale zobaczymy. Dobra, co tu jest? Wskaż Spike'a. Który to jest Spike, Lucy, ty wiesz? Słuchajcie, napiszcie mi, czy to jest ten Spike, czy to jest Spike, czy to. Okej, 1, 2 czy 3. Musicie napisać w komentarzach, bo jeśli Lucy ma... Dobra, Lucy już kliknęła, ale musimy to zobaczyć, co my tutaj mamy. Wow, dobra, co to jest? Czekaj, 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 czekaj. Dobra, Lucy, ty coś tutaj zniszczyłaś? Dlaczego ty latasz? Jak ty latasz? A tu są bloki niewidzialne, dobra. Słuchajcie, musimy sprawdzić, co my tutaj mamy.
Nie mam pojęcia, to są jakieś tylko liczby. Czy jest jakaś tabliczka napisana, która wskazuje nam coś? Nic, nic, słuchajcie. Tu jest tylko jakiś zniszczony bloczek, ale to pewnie Brawl Stars jakoś zniszczył. Okej, przyjrzyjmy się tym liczbom, które coś pokazują. Co one mogą pokazywać, słuchajcie? 1400, to prawie tyle, co maksymalny ten, maksymalna... <gasps> 14 500, tak, 14 500 to chyba ta odpowiedź. No ale który mamy kliknąć, Lucy? Nie mam pojęcia, chyba zielone, dobra. Sprawdźmy zielone, bo słuchajcie, 1000, znaczy 14 500 to jest tyle pucharków trzeba mieć, żeby zdobyć ostatnią nagrodę w Brawl Stars. Okej, o nie, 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 dobra, trzeba to kliknąć. Okej, tutaj i chyba zielone. Tak, dobra, działa. Dobra, Lucy, co to jest w ogóle? Tutaj jest napisane. Co można zrobić za to, co jest po drugiej stronie? Dobra. Zbierać, wydać w sklepie, zbierać, by wygrać. Chyba, Lucy, trzeba wydać w sklepie, co? Chyba trzeba to wydać w sklepie, nie? Dobra. Okej, dobra, to jest dobra odpowiedź. Kolejna. Co to oznacza, słuchajcie? Mi się wydaje, wiem co to jest, wiem co to jest. Na pewno to jest brak internetu, tak, ale jakie są jeszcze opcje? Brak umiejętności, nie możesz dzwonić podczas gry. Tak, Lucy, myślisz, że to to? Nie, brak internetu. Ja wiem dobrze, że to jest brak internetu, więc okej. Dobra, tu nas gdzieś teleportowało. Co my tutaj mamy? Dokładnie nie mam zielonego pojęcia, ale są jakieś kryształki, dobra. O, Colt jest! To jest Colt właśnie. Dobra, więc musimy 10 kryształków gdzieś znaleźć. Okej, ja będę sobie szukał, Lucy, na spokojnie. Więc zobaczmy. O, jest tutaj więcej kryształków. Dobrze. Szukamy kryształki, muszą gdzieś tutaj być. Jeszcze 5 tylko mi zostało, żeby znaleźć. Okej, tu był jeden. Okej, tutaj nic nie ma. Dobra, Lucy, ile masz tych kryształów Brawl Starsowych? Nie wiem, dobra. Szukam, szukam, tylko nie wiem, gdzie ty tutaj już klikałaś. Czy ty zbierałaś już, Lucy? Nie wiem, nie mam pojęcia. Okej, dobra, ile masz? Ja mam 4 jeszcze potrzebuję. Gdzie? Tutaj. Nie. Gdzie? Lucy, nie widzę. Jeszcze tylko 4 potrzebujemy te kryształki, nie? Dobra. Nie wiem, ja muszę chyba to dokładnie sprawdzić, bo nie wiem, czy Lucy wszystko przeklikała. Dobra, szukamy dalej. Szukamy, szukamy, słuchajcie, w tych skrzynkach gdzieś powinny być te punkciki dla nas. Dobra, Lucy, masz? Ile masz? Masz weź zobacz, masz pewnie 5, co? Takich o. Okej, o! Masz, jednak masz! Jeszcze jeden, słuchaj, musimy znaleźć. Jeszcze tylko jeden musimy znaleźć. Więc daj mi tylko jeszcze jeden taki punkcik i będziemy mogli już naprawdę przejść dalej, zobaczyć, co my tutaj mamy. Okej, mamy, słuchajcie, Lucy znalazła, więc epicko, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy kartę i możemy ją teraz tutaj wsadzić. Chodź, Lucy, wchodź.
Okej, okej, i co tutaj jest? Książka i jakieś pochodnie, które oczywiście Lucy zabrała. Lucy jest bardzo tutaj... No nie, Lucy, no dobra, zobaczmy, co jest w książce. Tajemnica Bula. By mieć fajne plony, potrzebujesz światła. Wszystko jasne, dobra, dobra, idziemy, idziemy, wracamy. Lucy i patrz teraz, to będzie myk, patrz. Musimy tutaj pochodnie postawić. I teraz bierzemy nasionka. No nie skacz, nie... Lucy, nie niszcz tego. Dobra, patrzcie, i teraz można wszystko, aby wszystko ładnie rosło, więc spoko jest tutaj zrobione. Dobra, lecimy, weźmiemy od Bula trochę tej pszeniczki. No i słuchajcie, nasza postać Brawl Starsowa Sandy będzie zadowolona, więc mam nadzieję, że wy również, słuchajcie, że pomogliśmy dla niej. Słuchaj, Sandy, tam właśnie, żeby tutaj ogólnie rosło wszystko, to musisz światło mieć, czyli pochodnię jedną, taka jest tajemnica, więc okej, dobra, chodź, idziemy, Lucy, idziemy z powrotem, zobaczymy, co jest w ostatnim już bunkrze, więc za momencik wszystkiego się dowiemy. Chodź, Lucy, wychodzimy, idziemy sprawdzić, co jest w zielonym bunkrze. Oto jest, słuchajcie, pytanie. Dobra, więc wchodzimy sobie na spokojnie. Lucy, nie biegaj, nie biegaj, poczekaj, poczekaj na mnie, ja pójdę pierwszy. Dobra, tutaj jest jakiś dziwny labirynt, ale tam jest coś żółtego. Nie, zielony jest sufit, musimy się po prostu przejść tym labiryntem. Nie wiem, czy gdzieś on nas doprowadzi, czy coś tutaj można znaleźć. Słuchajcie, nie mam pojęcia. Okej, tu jest jakaś skrzynka, czy ja mogę do niej jakoś dostać się? Jest, tak, jakieś perełki endu. Okej, czyli będziemy musieli się teleportować przy tym fioletowym. Tylko jak to mamy przejść, Lucy? Powiedz mi, jak my mamy tutaj przejść? Dobra. Tutaj coś jest, czekaj, czekaj. Okej, zobaczcie, mamy tutaj jakieś przejście. Idziemy sprawdzić, co my tutaj mamy. Czy damy radę jakoś tam doskoczyć? Czekaj, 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 co tutaj jest? Dobra, czekaj, tu chyba będzie można też szkło zniszczyć. Dobra. Okej, jestem. Słuchajcie, jestem tutaj gdzieś. I co tutaj jest? Lucy, gdzie ty jesteś? Lucy! Bo tutaj szkło było można zniszczyć. Nie wiem, gdzie jest Lucy, nie wiem, nie mam pojęcia. Chwileczkę, dobra, słuchajcie, idę sam, słuchajcie, bez Lucy będzie trzeba po prostu tutaj przejść. Okej, patrzcie, ta perełka można oczywiście z niej skorzystać przy tym fioletowym. Jak ty się tu dostałaś? Jak ty się tu dostałaś, Lucy? Przecież tutaj nie ma przejścia. Jeny, co za gość normalnie, nie mogę z tego. Okej, słuchajcie, to teraz tak, będzie trzeba jakoś tutaj przejść. Dobra, jest Chucky, słuchajcie, tu jest Chucky, jest żółty, słuchajcie, Angry Birds, to są Angry Birdsy, zobaczcie. Tutaj mamy kolejnego, czerwony, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy byliście w kinie na tej bajce, czy oglądaliście tego, właśnie ten film naszego. O kurczę, Lucy, to ty naprawdę jesteś cwana, ale dobra, no nie, no dobra, jeszcze raz musimy to przejść. Okej, na spokojnie.
O kurczę, dobra, spróbuję się teleportować. Czy mi się uda? Okej, uda się. Okej, jestem tu. I musimy iść coraz to wyżej. I jesteśmy w tym miejscu. Dobra, czyli teraz chyba tam. Okej, i tu, Benz. Dobra, mamy Chucky, jest Chucky, słuchajcie. Możemy mu otworzyć, zobaczcie, mamy pierwszą kartę, którą będziemy mogli tutaj otworzyć. Chodź, Chucky, możesz sobie już tutaj wyjść, proszę bardzo. Tylko nie wiem, dlaczego one te mają te karty, ale nie mogą jej użyć. Może nie mają tego. Nie potrafią po prostu, nie? Dobra, co my tutaj mamy? Tu jest w ogóle jakaś elytra. Okej, czy my mamy tutaj elytrą wskoczyć? Co to jest? Czekaj, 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 ja muszę to zbadać. Tu jest jakaś elytra, okej. Czy ja dam... <gasps> Lucy, jak ty to zrobiłaś? Okej. O nie, to elytrą będzie ciężko, słuchajcie. Chodźcie, wejdziemy tutaj po tym czarnym czymś. Okej, i tutaj? Naprawdę to jest takie łatwe? Dobra, okej, nie mogę tam skoczyć, kurczę. Okej, dobra, jestem u czerwonego, słuchajcie, jestem u czerwonego. O, i tu jeszcze jest bomba. Dobra, czerwony, możesz wyskakiwać stąd, proszę bardzo, możesz tam wziąć sobie kartę. Słuchajcie, my musimy im wejść i otworzyć skrzynki. One nie potrafią otwierać skrzynek, te Angry Birdsy, po prostu nie wiem, czy one nie mają łapek, czy co, ale czekaj, czekaj, czekaj. Dobrze, to teraz słuchajcie, tutaj nie wiem, tutaj było przejście, ale zniknęło. No dobra, to teraz będzie trzeba iść dalej, słuchajcie, zobaczymy, czy uda nam się uratować bombę, słuchajcie. Bomba to jest ten czarny Angry Birds. Dobra, tutaj mamy jakąś zagadkę ewidentnie. Dobra, są jakieś slajmy, tam jest łuk jakiś, może ten łuk udałoby nam się ściągnąć jakoś. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Te slajmy może się uda jakoś wziąć. Lucy, nie teleportuj się tutaj, ty. Dobra, słuchaj, nie teleportuj się, bo tutaj nie możemy używać tego. Okej, dobra, musimy zebrać te slajmy, słuchajcie, musimy zebrać te slajmy. Tutaj jest jakiś przycisk. Okej, dobra, czyli wiem, co mamy zrobić. Lucy, musimy mieć slajmy, musimy mieć dużo slime'ów. Dobra, bo zbieramy sobie je. Okej, żeby one pospadały tutaj. O, i jeszcze tam gdzieś kilka da radę ściągnąć. Dobra, tutaj jest i jeszcze tamten tylko bym hopnął. Okej, dobra, prawie, prawie. Okej, dobrze. I jeszcze tutaj. Okej, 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 okej. Nie, prawie, prawie. Dobra, słuchajcie, mam pomysł. Patrzcie, tak i... O, kurczę, myślałem, że zrzuciłem, ale nie, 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 nie. Dobra, wiecie co? Weźmiemy sobie, wykorzystamy tutaj te drabinki. Tutaj weźmiemy dwie, postawimy. No i słuchajcie, ja bym musiał jakoś ogarnąć, żeby przejść, słuchajcie, do... Po ten łuk chyba. Po ten łuk, więc uwaga, uwaga, da radę? Jesteśmy, dobra, okej. Dobra, jestem. Słuchajcie, mamy 9, więc zaraz wszystkiego się dowiemy, co my tutaj mamy. Dobra, Lucy, jeszcze tylko, kurczę, tą jedną strzałę byśmy musieli pocisnąć. Dobra, to zróbmy tak, weźmy drabinki. Uwaga, uwaga, weźmy ze dwie drabinki, patrzcie. To będzie taki myk. Okej, tylko po co? Po co ja to robię, się pewnie zastanawiacie. Okej, mamy, słuchajcie, strzałę.
Dobra, tutaj patrzcie, zrobimy sobie szlam, słuchajcie, zrobimy blok szlamu, więc teraz będzie trzeba jakoś tutaj wskoczyć. Lucy, musisz zejść na chwileczkę. Czekaj, czekaj, nie klikaj, nie klikaj, bo to jest taki myk. Albo dobra, ty wejdź sobie tam, słuchaj, wejdź na ten slime'a tego. Czekaj, czekaj. Dobra, i postaw go. I dobra, uwaga, uwaga, bo nad tobą jest chyba przejście, więc tam będziesz musiała się teleportować. Uwaga, uwaga, klikam. 3, 2, 1. Okej, patrzcie, Lucy się udało przejść. To teraz ja muszę tego slime'a wziąć. Słuchajcie, i teraz musimy trafić tym łukiem. I uwaga, i jestem, patrzcie, ale epicko nam to wyszło. Dobra, jest bomba i mamy skrzynkę, w skrzynce mamy strzałę, więc bomba, słuchaj, możesz tutaj wylatywać. Chodź Lucy, chodź, wychodź, chodź, chodź. Dobra, my wrócimy po ciebie, bo widziałem, że tutaj są jakieś drzwiczki, tylko co my tutaj potrzebujemy, słuchajcie? Czy my potrzebujemy też tej karty? Nie wiem. Chodź, co tutaj jest? Wow, to są te świnki! Okej, a tu mamy jakieś bomby, słuchajcie, dobra. Wow, pig, patrzcie, one lecą tutaj na nas, dobra. Ciekawe, czy uda się je rozwalić. Zaraz zobaczymy. Okej, dobra. Patrzcie, one... Da radę je pokonać, słuchajcie, jak w Angry Birdsach. Ostro, dobra. Patrzcie, musimy je porozwalać wszystkie. Okej, i bęk. Dobra, i jeszcze tylko tutaj zostały jakieś ostatnie świnki. Dobra, jeszcze jedna. Słuchajcie, chyba wszystkie rozwaliliśmy, więc epicko. Więc słuchajcie, no to idziemy oczywiście oddać ten kluczyk, tą kartę dla bomby. Dobra, Lucy, starczy, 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 Lucy. Dobra, idziemy do bomby, słuchajcie, bomba, masz tutaj kartę. Mam nadzieję, słuchajcie, że film wam się spodobał. Jeśli tak, koniecznie zostawiajcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, żeby wbić do mnie do sklepu, słuchajcie, matrunertetris.com. Zapraszam też na Instagrama. Dobra, słuchajcie, my lecimy oczywiście z Lucy dalej. Mam nadzieję, że będziecie się również po prostu czekali na kolejne filmy, tak samo jak my. Także do zobaczenia. Ja jestem matruner.pl, była ze mną Lucy. Hejo!